Cześć, nazywam się Maciej i Was zapraszam do oglądania kolejnych moich filmów. Dzisiejszy film z serii Wcale nie trzeba się bać jest o tym, jak jest o tym, jak połknąć tabletkę. Się, się tego nie, nie, nie trzeba bać. Wiecie dlaczego? Bo jak się łyka na przykład o taką tableteczkę, to wtedy <laughs> to ona pomaga. Wiecie co? Jak tabletka wpada do gardła, to to nie jest przyjemne uczucie. Bardzo nieprzyjemne. Ale trwa tylko chwilkę. Chwilkę. I zaraz wam, <laughs> i, i niedługo wam pokażę, jak łykam tą tabletkę, bo ja czasami, bo jestem trochę chory i muszę ły, podziemiony i muszę łykać tą tableteczkę. Za, pokażę wam, jak łykać tą tabletkę, ale to za chwilę. Również, moż, również można też połykać kapsułki, jak się jest trochę starszym. Ja już łykam kapsułki. To super, że bo ja już łykam kapsułki czasami. Wiecie co? I ja dam, bo ja dam radę połknąć każdą tabletkę. Czy jest duża, czy mała, zawsze dam radę połknąć. To super. Wiecie co? Są różne rodzaje tabletek. Na odporność, na choro, na choroby i jeszcze po to, żeby, żeby rosnąć. I jeszcze w dodatku na kręgosłup. Niektóre tabletki są przeznaczone dla dorosłych, a niektóre dla dzieci. Te, które ja łykam, są też przeznaczone dla, są przeznaczone dla dzieci. A więc pokażę zaraz, <laughs> zobaczycie zaraz, jak można to łyk, jak się to ły, łyka. To jest taka tabletka. Tabletka. Taka. Ta. I jak mówiłem, zaraz wam pokażę, jak się to robi. Od się to robi. No, trzeba zawsze popić wodą. No na sucho się nie łyka takich tabletek. No to jest raczej niebezpieczne. Lepiej zawsze popić wodą. Opowiem wam teraz, jak to się dzieje. To jest jak rzeka. Się wkłada, się, się wkłada tabletkę do buzi, bierze się wodę i się łyka wodę razem z tabletką i ona płynie razem z wodą. Taki nurt ją porywa do żołądka, do organizmu. To zabawne. Jasne. Teraz będzie jeszcze, ale, ale nie wolno, ale wtedy się trze, trzeba. A wiesz dlaczego, dlaczego nie słucha się? Jest, jest niebezpieczne łykanie, tak robienie na sucho?
Bo może stanąć w, w przełyku albo, o, co gorsza, w gardle. Dobra, dobra, a teraz wam pokażę, jak łyknąć. Łyknę tą tabletkę i zobaczycie, jak to się robi. Odkręcamy butel, mam już butelkę wody i to tabletkę. Zobaczcie, jak ja to robię. Najpierw wkłada się tabletkę do buzi, potem się wkłada e, wodę. I połknąłem! Proszę Państwa, widzieliście? Połknąłem! Knąłem, w taki sposób się połyka. Myślę, że wy to zro- polecam wam robić dokładnie to samo, co ja. Wtedy będziecie mogli łyknąć tą tabletkę. Do zobaczenia w następnym filmie.